Co jest z wami, huncwoty?
My tak na sztafy, odpuśćcie.
Oni się tam nie biją, no szpasują.
A kiedy mają figlować jak przy niedzieli, no i przy tych rokach? Wyście, kumłoska, ty zbyli nie od tego. Jeszcze byście dzisiaj, nie wycytując tych młodych, o, starym piecu diabeł poli.
Hej! Bereźniku, co bym wam jęzor pokręciła. No i co żeś gębę rozwarła jak stare wrota?
To Jędrzej prawdę go dają.
O, widzicie ją, Mojka.
Chłopacki, zagrojcie i no co wesołego, żeby i kumłoskę ruszyło.
Kumocze, kumocze, czy wyście dzisiaj co nie oblizali przy tym odpuście?
Józek krapkę oblizał, ale na resztę to się do kumłoski wybierał. W starym piecu.
Dobra.
Szczęść Boże, szczęść Boże. Chłopacki, grojcie. Nie uwozuj na siwiznę, tak mi zagroj, jak ci gwizdnę.
Co byś ty tak koso kosił, jak cię diabeł w tańcu nosił. Co byś ty tak bił cepami, jak popijasz z kolegami.
Baba wartko się starzeje, chłop się zawsze młody czuje. Kiedy starą pochowają, młodzi nowiutki szukają.
Ej, kumocze, kumocze, wyście zawsze jednaki.
Ba!
Mnie się widzi, że wy w trumnie będziecie tańcował.
Przeciem górol! Póki w kościach jeszcze krzepa, może być staro rzepa. Jakło? Cegło!
Godo z elektriki.
To wy, kumłoska, umiecie z nim gadać?
Nie umie, ale przecie widzę.
O, witajcie!
Dobrze się skłŏdŏ. Będzie wesoło. Zatańczymy se wszyscy polkę płotkę. Jŏ sie z kumłocko tyż urwiem.
Bo sie przefigle czynią.
Panie Necki, ty z nami polkę kłotkę.
Kiedy nie umiemy?
To się wnet nauczycie. Panocku, panocku, praśnijcie tę zyrtkę i pōdźcie z nami potańczyć. Chłopoczki, polkę kłotkę.
Proszę pana, ale czy to będzie wypadać?
Naturalnie, naturalnie. Wieś i miasto to jedna wielka rodzina.
Ajno! Polkę kłotkę!
Kurcz żołądka.
Co się stało? Co tam, Maciek? Gruchto potańczyć i pośpiywać.
Ajno!
Grajcie!
Hej!
Czytają wasze dziewczęta wiersze?
Wiersze? Wiersze, wiersze. A wiersze? No pewnie, że czytają. Czytają. Ale nojczęścij to se śpiwają. Bo u nos to, wiecie, panienko, wierszyczki się same na poczekaniu w głowie lęgną. Wystarczy ino poźreć na słōnko, posłuchać śpiwu ptaszeczków. To już piosnecka sama do gęby idzie, a wierszycki się same pchają. Regle moje, regle, ukochane Regle. Kiej se zaśpiwam, to mi się głos wegnie. Kiej se zaśpiwam, to mi się głos wegnie. Głodzineckie śpiwam, głodzineckie płacem. Na trzecią godzinę łosyczkiem zabocem. Na trzecią godzinę łosyczkiem zabocem.
Pięknie, a proste jak ta natura.
A no bo to swojskie, naskie.
A bodaj cię. Pójdziesz do diabła.
A cóż wam się dzieje, panocku?
Jest, jest bestia jedna. 2 kilometry mnie goniła. Niech sobie pani wyobrazi, że zaatakowała mnie w tym właśnie momencie, kiedy wspaniały okaz pstrąga złowił się.
A dyć widzę, widzę, pstrąg ze czterema nogami, tylko na łowiu?
Co do diabła! Jeszcze będziesz się śmiał! Ja cię dostanę! Ja cię dostanę!
W mieście to i żaby jedzą, ino na wiesnę.
Dziękuję.
Ale ponoć to ma być specyją.
Proszę was, gospodyni, nie wyprowadzajcie mnie z równowagi. Czy to nie pech? Szósta żaba w tym tygodniu.
No i słyszałam, że jedna pora gaci.
Niech to kule biją. Bo wszystko przez tego Kubę, a dzisiaj na dodatek ta wstrętna, natrętna osa. Okropnie zacięta.
Ano, wsioskie to i dozarte.
Tak się zgoniłem, że nadwyżyłem swój żołądek. Oj, oj.
Zaś się wam kurcy ten nieboroce.
Zaś, zaś. Oj.
Panocku, na żołądek to najlepszo kwaśno żętyca i łokot z macierzonki.
Cóż to jest ta żyntyca?
Ano, serwotka ze syra łowcego. Mōm w domu, to wōm zarŏz przyniesę.
Dziękuję wam, żeby tylko pomogło.
A czy to rŏz, lebo dwa pōmogła?
I pomogło?
Jak ręką ôdjōn. Wysarpie żołądek i flaczyska do czysta. A potem ino ôkłŏdać na gorąco macierzanko brzuch i będzie pan zdrowiusieńki jak ten kōń. Poczekajcie chwileczkę, mōm w domu, to wōm zarŏz przyniesę. Mocie, a popijojcie se zdrowo, żeby wōm to burczenie nareszcie przeszło.
Żeby tylko pomogło.
Ba, najpierw wysorpie żołądek, niczym rusy wiatry, ale potem będzie pan zdrowiuśki jak rydz. No, śmiało, śmiało.
Żeby tylko pomogło. Dziwny smak. Dziękuję. Już nie mogę. Oj, oj, Żołądek, żołądek!
co się stało?
Kie jo se zaśpiwom na pośród polany, teroz by zagrały w kościele organy. Teroz by zagrały w kościele organy. Kie jo se zaśpiwom w Waksmundzkiej dolinie, to się na Giewoncie sarotka ozwinie. To się na Giewoncie sarotka ozwinie.
Śpiewacie pięknie po góralsku, marzę o tym, aby móc razem z wami zaśpiewać.
To trzeba panienko z nami popróbować.
I wziąć nasze ôdziōnko.
W góralskim ubiorze to by z panienki była baba jak kopa.
I pocałowałabym się.
No ba! Ino coby mnity pasty!
No i tego krochmalu!
To już u nas taka moda.
A no niby i u nos. Na Podhalu nasze dziewki tyż się krochmalą i gęby pastują. O ta przeklęto moda! Nic ino siorty i harariri. Lepiej ta natury nie poprawiać.
Co by później ludzie nie śpiwali.
O!
Jak się ciemno nocka zacznie, cekoj na mnie dziewce znacnie. Ej, w tym ciemniuśkim borze cekoj, przy jaworze cekoj, przy jaworze. Ej, w tym ciemniuśkim borze cekoj, przy jaworze cekoj, przy jaworze. Pójdę boskiem pod okienko, pogodamy malusieńko. Ej, ciemniuśko noc była, ty se z nos zadrwiła, ty se z nos zadrwiła. Ej, ciemniuśko noc była, ty se z nos zadrwiła, ty se z nos zadrwiła.